Cip, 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 cip. Dla wszystkich kurek.
Dlaczego masz tam puszczać kamerą?
Cipulinka, cip, cip, cipuń, cipuń, cipuń. Na gondoli, na gondoli jakaś para się bzyka. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, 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 lachaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, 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 lachaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Na gondoli, na gondoli jakaś para się całuje. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, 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 lachaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, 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 lachaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Cipuleńka. Najnowszy teledysk, proszę Państwa, zespołu Imprezy Elbląg. Cip, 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 cipuleńka. I towarzyszą w tym teledysku oczywiście dwie e, najlepsze fotomodelki. Na gondoli, na gondoli, a jakie to tajemnica? Jakaś para się całuje. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, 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 lachaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Cipu, cipu, cipuleńka.
Śpiewaj ze mną.
Cipu, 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 lachaj.
Dawaj.
Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ptaszka i śpiewa sobie tak, śpiewa tak, śpiewa tak. Cipu, cipu, cipuleńka.
Hej.
Hej!